Cześć ludzie! Dzisiaj będziemy mówić o zagadce. Może nie jest to kryminalna, no ale będzie. Więc był sobie człowiek, który lubił podróżować. I zaglądał do typa coś Muszę oczywiście też akcesoria. Ale te akcesoria były podejrzane, jak dla podróżnika. Więc on uciekł z tymi rzeczami, ale policja się nie wezwał. Więc sam podjął śledztwo. Okazało się, że ten typ był jego sąsiadem. Więc wkradł się do niego, gdy go nie było w domu. A ten człowiek, który uważał, że jest podróżnikiem, wtedy, gdy wyszedł, wrócił, bo zapomniał kluczy do samochodu. No więc został przyłapany kasjer na złym oczy. Ale że jeden i drugi coś miał na sumieniu, to stali się spółką. Postanowili wyrabiać ludzi, ale nie tak dosłownie. Jak chcecie więcej, to zaczekajcie. Skoro zaczekaliście, to trzeba przyznać, że teraz ta historia będzie coraz bardziej skomplikowana. Bo ta spółka się powiększa. Teraz jest trzydzieści osób w tej spółce. I oni stworzyli agencję. A jaką, to wam nie powiem. To tajemnica. Więc zacznijmy od tego, że każdy z nich był przydzielony do jednego z trzech sektorów. No i ci dwaj wspólnicy byli w tym samym. I oni oprócz tych przegrodów mieli jeszcze więcej. Zacznijmy od jednego z pierwszych. Więc Normalnie pracują. Ale co się stało w pewien czwartek? Otóż nie byli oni w pracy. Więc gdzie by? Otóż ukradli statek. A więc przygotowali się do tego oczywiście dziesięć dni. Pierwszego dnia zaplanowali, w którym miejscu. Drugiego co ukradli. I tak każdego dnia. A więc atak był następujący. Tak jak włamał się sklepikarz, tak jego zadaniem było włamanie się na statek. Jego wspólnik, podróżnik oczywiście, był na małej łódce. No, odpłynął godzinę wcześniej, tak jak zaplanowali. Więc jego zadaniem było czekać dwie i pół godziny. A więc w półtorej godziny, mając na statku swoich ludzi, którzy byli przebrani w mundurowych, służbowo na podróż jechali, ukradli w sposób przechodzenia przez wentylację. Dziwne. Nieważne, nie wchodźmy w szczegóły tej części. Oczywiście pewnie jakimś przedmiotem przymknęli tam, obczalili wszystko. Gdzie leży pewien drobny i cenny przedmiot. Ukradli go, wybijając szybkę, ponieważ był zabezpieczony. Więc szybko co zrobili, wszyscy oprócz tego, który się oprócz sklepikarza nie byli w stanie określić tego, co nie, niby nic się nie dzieje, a sklepikarz normalnie sobie wyszedł. W sumie wyszedł to, mało powiedziane, no. Nie można wyjść, szło ze statku, po prostu wskoczył na łódź.
No więc to była drobna ich pierwsza akcja. A co się stało z tym małym, drobnym przedrichotem? Otóż sklepikarz go nie wziął, bo miał go jeden z ich pracowników, a który tego nikt do tej pory nie wie. Pa!